Siemaneczko, dziś nagrałam cytrynkowy challenge. No i jak widać, znajdziemy się w moim pokoju. Tutaj o jest moja świnia. Sorry, że nic nie widać. Tutaj są jakieś bzdety. Tutaj jest telewizor, Xbox. Jakieś właśnie bzdety, a tutaj się znajduje, że się oświecę. Um, mm, tutaj jest no, moje miejsce pracy, ziomeczki. Mm, no więc cóż. Jeśli nie widzieliście, no to yy, jeśli widzieliście, to będę miał taką grę, będzie. Jeśli chcecie, żebym nagrał tą grę z San Francisco, mm, no to napiszcie w komentarzach. No, tutaj mam moją wodoodporną klawiaturkę firmy Rebeltech. No i myszkę firmy Logitech, więc o, tu. No i tutaj ekran firmy J chyba. No i tutaj nasza lampka, ziomeczki. Dobra, ja ją sobie tam dużo, bo nie widać. Wow, dobra, sorry. Yy, good. No a więc tu, ziomeczki, tutaj mam nasze cytrynki. Mm, więc ja to chyba sobie przybliżę no i nasz stół. Dobra, tutaj. Yy, no i daję. Zobaczę zaraz, czy to się... No, będzie mnie widać. Tak to chyba nie, więc troszkę oddalę. Tak. O! Widać, nie zobaczę. Wow. Tak, widać mi chyba. Ale jak coś, to się maćki skórę. Mm, dobra, więc no cóż. Mam tutaj cytrynkę i nienawidzę cytryny, nienawidzę. Więc zrobię to dla was. Dobra, więc no to już jemy. A jeszcze tutaj może zrobimy sobie soczek. Później też się spróbujemy, ale dobra. Raz kozi śmierć. Mm. Oczywiście nie całym, ponieważ umiem tego odgryźć, ale spróbuję. Mm. Dobra. Więc jeszcze raz spróbuję. Mm, więc próbowanko. Mm. Mm. Na serio. Ohyda.
O! Mm. Nie. Mm. U, strasznie dobra. No więc cytrynki zjadłem na serio straszne. Weźmiemy jeszcze jedną ziemeczki. Bierzemy tutaj sobie soczek. Więc o. Uciskamy wszystko. Ciśniemy. O. Cały sok. Dobra, i jeszcze z tego. Żeby nie było, że tutaj podmieniłem na jakąś zwykłą wodę czy coś, więc tutaj mam nasze picie. Poczęstujemy się drugą cytrynką, dlatego że nie zjadłem pierwszej. To jest niestety troszkę miejsca tutaj. Coś tutaj dziwnego jest. Dobra, więc no jemy. O, a, mm. Straszne. O. Mm. Mm. O. Oj, dobra, teraz nasz, nasz soczek. Mm, no jestem przekonany. Dobra, pijemy. O, wam pokażę. Mm. Straszne. Dobra, ziemeczki. To było na tyle. <clears throat> Nie wiem, ile minutowy, zaraz chyba sprawdzę. Nie, no nie, ale no, może pięciominutowy odcineczek. Jutro mm, zapomnijcie, że w niedzielę jest live na dwunastą, czyli mm, no za trzy dni, ziomeczki. Dzisiaj jest czwartek, więc piątek, sobota, niedziela, tak więc za trzy dni mam live'a. A jutro zobaczycie epicki, naprawdę epicki film około godziny dziewiątej. Jakoś tak, ponieważ jeszcze muszę ten film zmontować fajnie. Postaram się, to znaczy. Będzie bardzo fajny film, mam nadzieję. No i tyle, więc no, dzięki za oglądanie. Subskrybujcie mój kanał. Lajkujcie ten film. O, straszne, no serio. No i tyle, więc do zobaczenia, trzymajcie się i nara.